Zapraszamy, drodzy Państwo, na scenę naszą pierwszą uczestniczkę, panią Martę Wyczółkowską, która startuje w kategorii Inne pasje i zainteresowania. Zapraszamy, pani Marto.
Pani Marta tutaj na scenie przedstawi Państwu swoją pasję, którą zajmuje się już od pewnego czasu, jeśli można. Oklaski dla Pani!
Wielkie brawa!
Proszę Państwa, gwiazda wchodzi, utalentowana nie, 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 niewątpliwie, a Państwo <laughs> nawet nie biją braw. Proszę Państwa, jeszcze zapytam tylko, zanim Pani pokaże cokolwiek potrafi. Jak długo się Pani tym, tym, tą, tą swoją pasją zajmuje?
Moją pasją zajmuję się już dziewięć lat, więc proszę Państwa, to co mam w ręce, to jest mój balonowy bukiet. E, I tu na scenie nie będę Wam kręciła, pokazywała, co robię. Ja go wręczę po prostu pani Eli, bardzo proszę. A Państwa zapraszam do mnie, do balonowego namiotu. Tam będę prezentować swoje prace.
Dziękuję Pani Marcie. Proszę, pani, proszę Państwa, Pani Marta Wyczółkowska będzie w namiocie żółtym, niewielkim żółtym namiocie tu na skraju tego budynku murowanego i tam każda osoba zainteresowana, która będzie chciała wiedzieć, jak to się wykonuje te rzeczy, będzie mogła obserwować podczas pracy panią Martę Wyczółkowską. Dziękujemy Pani Marcie. Tak Pani Marta wygląda, a za chwilę się Państwo zorientujecie, jak wygląda jej praca.